Mi się też znudziło. Liczyłem, że ktoś może podejdzie. Wejdzie na mnie, a ja zrobię pół i gościa nie ma.
Są ludzie od tej strony.
Bardzo blisko, czy od lasu bardziej?
Bardzo blisko już. Będzie to moja schizofrenia.
Jest pomarańczowa. Eee, są od Norfa. Dwóch jest za trzysta trzydzieści za budynkiem, a jeden chyba jest na górze budynku już. Od Norfa.
Jeden już jest w środku, no.
Dobra, chodź tutaj.
Tak, to czuję.
O! Ale fajna bomba. To tu zewnątrz.
Jest na górze.
No help me! Stała dwa razy, kurwa. Dwa strzały jej zostały. Zabiliście ją?
Ostro. Teraz sprawdzę ostatnią. Pod nami tutaj na dole. Na schodach. Tagowany.
Nice. Good job, guys.
Nice. Ja się regenkowałem tu, nie mogłem piknąć stąd.
No, no ale to, to, to był taki wylew, że wy jej insta nie zretapowaliście.
Bo ja nie mogłem, ty cały czas mi pod celownikiem zasłaniałeś, tak? Nie, nie dało jej trafić.
Ale jak zdechłem!
Ty do lewej, ty do lewej.
Ale jak zdechłem!
Jak zdechłeś, to ona już była tutaj, kurwa, to teraz
<laughs> Wieża? Kurwa, nie trafiłem. Skoczył z wieży. Ła. Chyba Mosin jakiś. Chuj zabolało. Regenie.
Czy nie był Weterli?
No.
Charlie było, no.
sto obrażeń dostałem. No dosyć daleko. Tam w głąb compoundu trochę chyba cofnęli.
Tak to wygląda.
Prawa strona.
Pikuju.
Dach ciągle. Stagowany?
Drugi też stagowany. Za tym.
Na blisko mnie. Kurwa, nie miałem już. High velo.
Pali się czy nie?
Nie.
Stagowany? Sta stagowany i się pali.
Cofnął się. Znekruję szybko benzomos. A, nie mam nekro.
Go, go, go.
Nie mam nekro.
Kurwa, ja mam nekro. Coveruj mnie.
To ja też.
Nie mogę, sticky rzucić na niego.
Nie trafili, nie trafili zupełnie.
Już prosto na niego poleciało, chłopie. Nekruję jeszcze raz. Tam gdzieś wzdłuż.
Głowę dostaję, no pojebie mnie, ja go nawet nie widzę jeszcze. Za rączkę można je podnieść na kucaku chyba.
Przy mnie są blisko.
Nie mam, nie mam paska.
Mogę ci dać.
Okay.
Kończy mi się amunicja w aperkacie. Heada instant, no poważnie! Co jest z tym typem?
Chodź tam do latarni.
Palili mnie.
Tam blisko mnie jeden.
Jeden na dachu.
Kurwa, czemu nie ma interakcji na drzwiach jeden? Jeden w środku budynku. Kurwa, nie mam i tak.
Zajebał.
Pompa dość blisko.
Leczę się.
Z bramy wychodzą.
Próbuję to obiec.
Tam pikowali.
Nie skoczy. Ja mam.
No łamą.
Jednego zabiłem.
Stagowany na mnie.
Dojeżdżają Benzemoca. Nice! Ostatni.
Tutaj gdzieś. W tym budynku biega. Zatrzymał się. Może nekro mi grać na chłopa obok.
Ja też patrzę ciało.
Podnieśli. Nice.
Leży.
Nice!
Leży.
Good job, guys.
Nice.
Oh, I'm dead.
Dobrze, ruszyliśmy pizdę.
Nadepnąłem na pijawkę i zasiadłem.
Wezmę Patriota.
My Healing Waters?
Jakiś typ za perkatem jest kampiony w jakichś ruinach z pizdy i się nie rusza.
Chapel pewnie.
Na jakimś wejściu jest dosłownie skampiony.
Chyba że w sumie do Churcha.
Czemu on się w ogóle nie rusza? Co za psychol. Wow, ruszył kamerą w ścianę.
A wiesz...
To ma info od Boga chyba.
Buga buga.
On tutaj był skampiony za ścianą dosłownie.
Z lewej czy z prawej, czy nie wiesz?
Na pingu był.
Dobra.
Wątpię, że on ciągle siedzi, <laughs> ale...
Jest.
Co za zjeb! I can't, man.
Jest sparingiem. Bo...
Centennial ze skopem.
Leczę się. Może? Chyba nie ma widać mojej głowy, tak mi się wydaje.
Próbuję skowerować.
Czekaj do tyłu. Biegam to do lewej. Tu jeden z prawej jakby, przy płocie blisko. Leży.
Nice.
Leczę się. Weź wanty, sprawdź. Podnieś się, nice.
Tu pewnie jest.
Ostatni sprawdź, ktoś.
Bieg na prawo.
Romero. Jak? Mój bełt nie trafił?
No, no, wybieg. Kurwa, nie widziałem, nie słyszałem go przez ten dynamit. Zabiłeś to?
Gigaczat. Zabiłem, zabiłem.
E, dobra. Nie usłyszałem, że podszedł do kroku.
Ja też nie usłyszałem go.
Bo gotowałeś.
Tylko go zobaczyłem fizycznie, jak już się zabijał.
Psów razy dwa, dwadzieścia cztery pociski plus sześć defaultowych, trzydzieści pocisków.
Znowu się zmieniło.
Sprawdzajcie sytuację, czy to jest góra, czy dół się nakurwiają.
Dół, dół, w sensie parter razem z nami. Ten sam poziom co my.
Dobra. Ale w budynku, tak?
Trzech typów. Nie, na zewnątrz, na zewnątrz. Gdzieś tam.
Dobra, okej. Czyli po drugiej stronie.
Atakowany jeden. Tam w trójkę byli celowani dosłownie. Atakowany drugi.
Apa wjebałem się. To był jakiś losowy trap, bo nie zobaczyłem. Ale nie straciłem paska. Czekam, aż się zregeni mi H P.
Tutaj pikowali.
Nadal trzech tam.
A, niestety. Mieli paski.
Dałem.
Ja mam prawie cały pasek, zbierało, więc cofam.
Jeden jest bardzo blisko.
Mam połowę jeszcze.
Tu za ścianą jest dosłownie. Gdzieś tu.
Da się tu gdzieś rzucić?
Na mnie jeden, kurwa. Józef nim biega, kurwa, na pełnej.
Romero.
Jeden od Southwesta tam nie strzelił przez tą dziurę na górę. Tu jest trap na górze, jak coś na schodach.
To zbroj.
Nie, bo jest będę na otwartym. Się wypierdolę.
A, okej.
Ja nie chcę amunicji tracić.
Ciągle mniej więcej to sam spot ten z Romero pikuje.
Tagowałem tego z Romero. Jestem na dole, przez okno możecie go zabić. Mhm, zostałem. Nie mieliście kąta? Nice. Czekam aż się zregenie.
Stagowałem tam za murem. Trup leży ciągle. Tam jest.
Tutaj jeden, do prawej. Leży, leży.
Nice. Jeszcze jeden.
Za murem ostatni, tak?
Gdzieś tutaj.
Tu za ścianą.
Tu gdzieś się słyszę. Słyszę chyba? Nie, to pamba.
Jak ten trap się aktywował?
To strasznie strasznie się nawet na się widzę.
W tej kanciapie stagowana. Wybiegła już na lewo. I na zewnątrz. Albo do wewnątrz z powrotem, nie jestem pewien.
Tutaj na zewnątrz jeden. Tutaj przy tej, tej chatce.
Stagowana.
Dostałem też. Leczę się.
Stagowana.
Leży chyba.
Chyba nie, nie leży.
Wybiegła na prawo.
Nie, nie leży, nie leży, nie leży.
I dostałem heada. Wildland.
Stagowana.
Pana? Leży.
Nice, kurwa. Akurat broń słapowałem.
Ja nie wiedziałem, czy chyba na blisko nad za skrzynką, czy na daleko.
Nitro! Kurwa, podniosła się!
Reloada.
Stagowana.
Stegowana?
Myślałem, że solo i chciałem ją pilnować. Ona cesarzowej użyła. Patrzcie zwłoki, patrzcie zwłoki.
Wiem, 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 wiem. Podnoszę cię już.
Nice.
Leży. Ale tam słyszałem też tą kartę.
Kurwa.
Ale dobrze, że kolowałeś dla Józka. Losowo skanuję.
Hmm.
O, trap. Dzięki zombie.
Taktyczne zombie.
To były taktyczne skany, żeby triggerować zombie na mnie, żeby wejść trapa.
Hmm.
Ja mogę screenshotować te drzwi.
Chodzę po drewno.
Tagowany w środku?
Kurwa, biegasz mi pod celownik. Moc.
Bo strzelać mi pomocy.
Mam jednego. Tam, tam naprzeciwko stagowany. Naprzeciwko.
Tak, ten krótki Spectre stagowany.
Leży. Podnoszę Joska.
O.
Góry. No nic nie widziałem przez ten ogień pierdolony, podnieśli się już. Nekro mi zagra starszą. Jest tak.
Jeden stagowany.
Zabiły go muchy.
Jak go zabił?
Ostatni został.
Muchy i dostałem rampage'a z tego. O kurwa.
Na dole. Leży.
O kurwa. Ale to był muchy stulecia.
Spadaj. I'm dead.
Moslin.
Nie widzę go, kurwa.
Kurwiszony. Wiedziałem, że tak blisko może być spawn.
Stagowany.
Tutaj na wprost.
Jeden fuja dostał ode mnie.
Problemy, bo dostałem poisona na godzinę. Za tą chatką był. Jest dalej. Stagowany.
Tam za skałką jest jeden.
Tu za tym domkiem jest jeden też. Przynajmniej był.
Stagowani dwaj. Jeden za drzewami, drugi za chatką.
Mam taka.
Mam jednego, drugi tu.
Zgadza się.
Mam drugiego.
Łucznik po prawej! Stagowałem.
Głowy mi dał, no co za cwel. Krótki Mosin.
Podnosisz?
Obrys extended.
Nie, nie, jeszcze leczyłem.
Podnosisz, czy mam kąt?
Podnoszę, no.
Podbiega, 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 żeby podnieść, spokojnie.
On tam jest nadal. Stagowany.
Dobra, nice.
Nice.
Ale jestem body taperem dzisiaj.
Dude.
Ja pierdolę.
Gościu, ale mi siadł. Bornheim headshoty.
Dobra, gram Romero ze zwykłym nagantem, tak zjechał. I przy nas ludzie.
Okej.
Chuj blisko. Za tą skałką. Dobra, bajtuję.
Sam heada, Centennial siedemdziesiąt metrów.
Podnoszę, mam nadzieję, że nie ma kąta.
Mam tu w krzaku jakiegoś zjeba.
Dwa, jeden, dwa jest.
Ten Centennial daleko był jeszcze.
Pali się dalej ten ziomek. Z dachu strzelał.
Chyba?
Z dachu pewnie Centennial.
A nie, to jest ogień, dobra.
Nie, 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 dwóch różnych.
Nie, Centennial z lewej strony ze skałki.
Kurwa.
Gdzieś tam.
Ten budynek strzela też.
Zabierz ping, zabierz ping, kurwiszonie.
Why would you call me that?
Nie zasłaniasz. Skrada się tu gdzieś. Bo mogą jakiś nekro grać. Ziomeczka. Spierdala dalej.
Dostałem głowę.
Dobra, nekro. Trapa na kompaudzie. Nice.
Mam go.
Tyle. A, zabiłeś.
Patrz mi dach, patrz mi dach, Józek, patrz mi dach.
Kolejny, kolejny jest.
A dobra.
Widziałeś, to ten co mnie zabił, to ten co mnie zabił. Dojeżdża mnie team, z- banty, banty team.
Pali się. Mam go.
I blisko mnie.
Na mnie rival stagowany. Nice.
Leży. Pode mną.
Mam go?
Nice. To zaweczkę będzie może
Kolejny.
Za drzewem.
podnieść.
Dobra.
Nice. Banty podniesie i...